Siemanko! Witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Witam Was jednoręki Dave, jak mówi na mnie żona. Dzisiaj taki filmik luźny i przede wszystkim zapytaniem do Was. Minęły już 2 dni od mojego wypadku. Nie poprawia się nic, jeżeli chodzi o rękę, wręcz przeciwnie, jest jeszcze gorzej. <clears throat> Rokowania zbytnio, <laughs> z tego co już widzę, dobre nie będą. Oczywiście teraz czeka mnie kontrola u różnych ortopedów, chirurgów i gdziekolwiek by indziej nie było. Jedyne co czuję to palce. Palcami mogę ruszać. Ale każdy ruch, każde na przykład, czy wiecie, uniesienie ręki, czy i na przykład podczas snu, jak ta ręka gdzieś tam mi się zsunie, bo ogólnie muszę spać na plecach. Ręka leży na poduszce, mam taką specjalną, żeby podnieść, żeby ona mi nie opadała. <laughs> No i niestety tak się już morduje. Siadłem sobie wczoraj, zrobiłem taką wstępną rozpiskę, jeżeli chodzi o koszta naprawy, koszta modernizacji mojego Ursusika, czyli Lucka. Jeżeli chodzi o ceny, no to niestety powiem Wam tak, liczyłem się, że wyjdzie trochę mniej. Tak sobie człowiek myślał, że to będzie mniej kosztować, niestety to nie będzie mało kosztować, bo jak tak obliczyłem <clears throat> za samo zrobienie tego silnika, czyli ten wał, panewki, wałek rozrządu, sprzęgło i inne duperele, to wyjdzie na same części jakieś 5000 na dzień dobry. Do tego dochodzi uszczelniacze różnego rodzaju. Nie wiadomo co będzie ze skrzynią, czy zostaną łożyska stare, czy po prostu będą wszystkie musiały być wymienione, bo koła to nie są naprawdę złe, bo to sprawdzałem, jest ok. No i skrzynia sama w sobie też nie rzęzi, nie wyje, nic jej się nie dzieje, tak? Ale jak już bym to rozebrał, no to wtedy sobie weryfikujemy wszystko od A do Z. Most tylny, no to wiadomo, i zwolnice to wszystkie uszczelniacze Corteco. Najprawdopodobniej będzie trzeba wymienić cały mechanizm różnicowy, bo te standardowo w 60 tam są takie podkładki na satelitach, wiecie pewnie o co chodzi, użytkownicy 60. I niestety tam w tym miejscu u mnie już jest wszystko powycierane.
Nie ma tam gładkich powierzchni, jest wszystko takie, wiecie, takie rowki powycinane. To już było za poprzednika. Ja to próbowałem reanimować. No jeździć, jeździ, nic się tam nie dzieje, ale wiecie. Niesmak pozostaje. Plus ta kabina, wyspawanie, zrobienie. Trzeba tam dwie szyby dorobić, które też nie będą tanie, bo to jest 6,5 mm grubości. Wyspawać, poprzerabiać, dołożyć klimatyzację, to jak sobie tak liczyłem na spokojnie, cała przeróbka wyjdzie mnie jakieś 15 tysięcy plus minus, bardziej na plus. I teraz mam pan tutaj, moi drodzy widzowie, dylemat. Bo jeżeli ręka siądzie na amen, będę miał tę operację, te druty, to wszystko, to 60 nie wyjedzie na wiosnę. Nie ma szans. No to tak sobie nawet z tatą myśleliśmy, Bertolini nie da rady. To od razu mówię, Bertolini nie da rady. Próbowaliśmy nawet siewnik nim podnieść, nie da rady podnieść siewnika, bo tamten siewnik jest tak, no, zbudowany jest tak, a nie inaczej. Tam jest tabelka pływająca, tu ramiona się już zapierają, tabelka idzie do góry, ramiona się zapierają o takie wzmocnienia i koniec podnoszenia. Musiałbym tam w siewniku przerabiać całą tą belkę, żeby go podnieść w ogóle. No ale tak, czeka mnie orka. Czeka mnie orka tej dzierżawy. Czeka mnie równanie tu po orce. Czeka mnie siew. Nie wiem, powiem wam szczerze, myślałem, może Bertoliniego po prostu sprzedać. Kupić ciągnik normalnej wielkości, czyli coś takiego jak 30, jak ten Zetor, który żeśmy mieli. Nawet fajnego Fergusonka uchodziłem, Massey Ferguson model 30, czterocylindrowy, Perkins 30-konny, w bardzo fajnym stanie, tam za nieduże pieniądze, lekko ponad dychę z papierami i w fajnym stanie takim, żebym go zostawił w oryginale. Bo mam jeszcze jeden dylemat, że pożegnać się z moim projektem, czyli z Lucyferem, czyli rozsprzedać resztę części, które zostały i za pieniądze, które po prostu będę miał z tych części, kupić drugi traktor. Tylko już tym razem nie padłoby raczej na Ursusa, a na Zetora. Traktor, o którym już Wam wcześniej mówiłem, już kiedyś, kto mnie ogląda, ten pamięta, że takim moim cichym marzeniem było od zawsze mieć Zetora 5245. I myślę, że po sprzedaży tego wszystkiego i dołożeniu paru groszy mogłoby się udać zakupić taki traktorek i jego już tam sobie troszkę modernizować po swojemu, dołożyć mu tam turbosprężarkę, nie turbosprężarkę, ten środek, nie środek. Zawsze można takie coś modernizować, bo o nowym to nie ma co gadać, już nawet nie marzę o nowym traktorze, bo to są już takie pieniądze. Ale takiego Zetorka może by się udało sklecić, kupić właśnie za ten projekt, który tu stoi. Wiem, że moje części, reszta moich części trafiłaby w dobre ręce, bo jeszcze parę rzeczy już takich najważniejszych chciałby zakupić tutaj kolega, który kupił ode mnie kabinę. Czyli tak naprawdę powstałby Lucyfer V2, tylko na jego ciągniku, ta on ma C355. Nie wiem. Powiem wam, z jednej strony mi szkoda, z drugiej strony nie wiem co dalej. Bertoliniego też mi szkoda, ale z drugiej strony sprzedaż Bertoliniego, a zakup większego ciągnika, który obrobi tą wiosnę, będzie mógł zastępować 60, pozwoliłoby mi na trochę przedłużenie tego projektu. Rzeczywiście jakbym wrócił wtedy do zdrowia, może byśmy coś dalej robili przy nim i go skończyli, nie? Tylko trochę mnie przeraża ta wizja dokładania, bo to się fajnie ogląda. Sami dobrze wiecie, że to się fajnie ogląda te projekty, ale nikt tak naprawdę nie wie, ile te projekty kosztują. Ja wam powiem, że miałem bardzo dużo, dużo wiadomości, telefonów niegdyś o zrobienie takiego środka, takiej 60 jak moja. Tylko że jak nawet na targach ludzie pytali, tylko że jak im powiedziałem, ile takie coś kosztuje, no to temat ucichał. Temat nagle się urywał. Bo każdemu się to fajnie podoba, fajnie się to fajnie wygląda, fajnie się w tym jeździ, ale no <laughs> nie wiedzą, ile to kosztuje. Ja już też powiem wam szczerze, zainwestowałem bardzo dużo w ten ciągnik, sprzedając go na części. Nie odzyskam tego, co włożyłem, ale chociaż na miastkę odzyskam tego, co włożyłem i będę w stanie mógł kupić, tak mówiłem wam, chociażby takiego Zetorka 5245. Nie wiem, sam powiem wam, biję się z myślami, co tu dalej robić. Bo tak jak stoi, nie będę go sprzedawał, tego Ursusa. No i tak nikt go nie kupi, tak nikt go nie kupi, także jedynie rozbiórka na części by coś dała.
Dlatego tu do Was pytanie, jak byście Wy zrobili, co byście mi doradzili, czy sprzedać Bertoliniego, kupić inny traktor, po prostu taki, żeby przejeździć, przerobić tę wiosnę to, a sobie klecić powoli tego Ursusa, czy zostawić Smurfika, a Ursusa rozebrać na części pierwsze i rozsprzedać po prostu mój projekt, a robić następny jakiś inny projekcik. Już nie będzie tak wielki jak to. Nie będzie jeździł po targach tak jak Ursus, ale powiem wam szczerze, już mam gdzieś te targi. Mam gdzieś. Naprawdę, tak naprawdę te jedyne targi, jakie mi się podobały, to była Polagra, bo tam była fajna ekipa Agrolenu, Wikoplon, Wolmet. To było fajnie, naprawdę tam była fajna atmosfera, ale Agrotech, Kielce to nie podobało mi się nic, jak tam było, jak to było zorganizowane, jak tam zostałem potraktowany. Jedynie po prostu to, że frekwencja była bardzo duża ludzi, moich widzów. Nie tylko widzów, bo i różnych ludzi, których ciekawił ten projekt, tak? Właśnie tego mi najbardziej będzie szkoda, że ten projekt tak by skończył. I tu jeszcze dlatego się biję z myślami, nie chcę go już podejmować decyzji co do właśnie tego projektu, bo to jednak 4 lata mojej pracy. 4 lata mojej ciężkiej pracy. I ciężko się tak pożegnać z nim na stałe, bo kabina to kabina, tak? Kabinę miałem zmienić i tak, ale no jednak cały projekt, który przestanie istnieć, trochę nie bardzo. Bertolini jest inna sprawa, też bardzo lubię ten traktor, bardzo, bardzo będzie mi go szkoda, jeżeli bym podjął taką decyzję o sprzedaży. Ale no coś za coś, żeby uratować chyba projekt, będzie trzeba jego sprzedać, a żeby sobie obrobić w polu, kurde, na wiosnę, żeby był po prostu taki zastępca Ursusa. Teraz pewnie mi będziecie pisać, że trzeba było brać Ursusa C335. Wiecie co? Wziąłbym go, żeby on był w lepszym stanie, to bym go wziął. Ale sami widzicie, jak teraz jest. No i kolejny by był rozgrzebany trupek w garażu i kto by go skończył? Ja? Ze złamaną ręką? Dlatego go nie wziąłem, bo tam było za bardzo, za dużo pieniędzy do dołożenia, za dużo roboty do zrobienia i tyle wszystkiego. Dlatego teraz jakbym poszukiwał ciągnika, to ciągnik, który będzie sprawny, który będzie jeździł, nie będzie wymagał od, jakby to powiedzieć, od wjazdu od razu remontu generalnego Może być nawet starszej daty, byleby był sprawny. Byleby jakoś wyglądał, był sprawny, a nie od razu na starcie nie działa elektryka, nie ma hamulcy, rozwalony, czy układ kierowniczy będzie, czy łyse łopony. To nie wchodzi niestety w grę. Także proszę Was, wypowiedzcie się, doradźcie mi, co tu robić i jak. Bo tak mówię, no Ursus mógłby zejść na dalszy plan, wtedy poświęcam Bertolini. Jeżeli Bertolini zostanie, no to Ursus znika po prostu z powierzchni ziemi. No tak dokładnie to nie zniknie, ale zniknie po prostu z mojego podwórka. Wszystko to, co robiłem. No cóż, wybór będzie ciężki, ale niestety, jeżeli będzie trzeba, to tak się zrobi. Bo tu też nie chodzi tylko już o sam fakt tej ręki, ale po prostu jak sobie podliczyłem, to trochę mnie przerasta te koszty, finanse, bo jak sami dobrze wiecie, ja nie mam żadnych patronite'ów, żadnych donate'ów nie zbieram, żadnych w tej chwili zbiórek żadnych już robić nie zamierzam. Prosić się o jałmużnę, błagać o nic, wszystko finansowałem z własnej kieszeni, z mojego taty kieszeni. <clears throat> Dlatego też jest nam trochę ciężej, tak? Tutaj bardzo dużo pieniędzy zostało władowane tu, gdzie właśnie siedzę, w tą kotłownię, w to ogrzewanie. Teraz ten samochód, no ale samochód to poświęciłem Corsę i Velsatisa, żeby sobie kupić coś lepszego. To też nie jest tak, że musiałem wyłożyć, jakby to powiedzieć, z mojej pracy. No ale na ciągnik to będę musiał wyłożyć z mojej ciężkiej pracy i to nie jest fajne. Bo potem i tak cię mam w dupie, za przeproszeniem. Nie mówię tu o was, moi widzowie, mówię tutaj o targach chociażby. Że każdy by chciał was za darmo, żebyście jechali, żebyście ich reklamowali, a sami od siebie nie dadzą nic. I czego właśnie nie mogę powiedzieć o Opolagrze, bo tutaj naprawdę nie mam nic do zarzucenia ani o Agrolenowi, ani Wikoplonowi, ani Wolmetowi, bo tutaj to naprawdę te firmy są takie, jeżeli będziecie chcieli czy ładować, czy jakąś maszynę, czy rozsiewacz, uderzajcie do tych firm naprawdę, bo to są rzetelne firmy, z którymi od razu się dogadacie. I nie będzie to tamto, przywiozą wam na miejsce, tak, ładowacz zamontują, przeszkolą, no zresztą z każdą maszyną tak właśnie robią. Także te firmy naprawdę na nie złego słowa nigdy, ale to nigdy nie powiem, bo to było git, naprawdę git. Te Opolagra to najfajniejsze targi, jakie mi się podobały. Z Bednarami nie wyszło i to przeze mnie można powiedzieć, bo ja zrezygnowałem. To nie jest materiał niestety na film, kto wie, ten wie, o co poszło i tyle wszystkiego.
Ale zakończyło się, można powiedzieć, wyzysk AgroDave'a, bo ja już też głupi nie będę, żeby tak każdemu wszystko udostępniać, każdemu wszystko dawać, wiecie, a oni się będą reklamować, będą to, a człowiek dostanie za przeproszeniem kopa w dupę. Dla was, moi widzowie, zawsze tutaj było otwarte. Jeżeli tylko miałem czas, to zawsze z wami porozmawiałem, czy przyjechaliście do mnie, odwiedziliście mnie. Tym, którym się nie udało, no przepraszam, niestety ja też, no mam też swoje, jakby to powiedzieć, no pracę, mam swoje zajęcia, swoje problemy i też nie byłem cały czas dostępny, żeby tak, wiecie, od każdego odebrać, z każdym porozmawiać, bo też jest ciężko, zwłaszcza teraz z tą ręką. Ludzie dzwonią, ale no ja nie odbieram, po prostu nie mam. Jestem trochę podłamany i tyle wszystkiego. Nie mam nawet chęci na rozmowę żadną. Dobiło mnie to w kurde, powiem wam szczerze, nawet te moje choroby mnie tak nie dobiły jak to teraz. Tu se człowiek planował, kurde, da się skończy. Będzie cieplutko, wjadę se Ursusem, będziemy se rozbierać, nagrywać, robić, przerabiać. A tu pff, i się zesrało. Także tyle mi z moich planów wyszło. Niestety tak funkcjonuje dzień w dzień. Nie jest łatwo. Ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Także to by było na tyle. Dzisiejszy filmik taki pogadanka. Święto Niepodległości. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Może ktoś by z was chciał czy kupić, czy Bertoliniego, czy niedokończony projekt, jakby rzeczywiście poszedł na sprzedaż. Choć wiem, że tam już części to już są, można powiedzieć, zarezerwowane, jeżeli tylko dojdzie do takiej rozbiórki. Ale jeszcze coś tam z niego może zostanie, bo najważniejsze rzeczy, takie jak napęd, maska, koła tył, zwolnice, wspomaganie, tuz, to by trafiły do jednego ciągnika razem z moją kabiną. Reszta tak, tur, czy podnośnik, czy skrzynia, most, części silnika, bo silnik będę rozbierał na części, nie pójdzie w całości. To będą do wzięcia, jeżeli tylko podejmę taką decyzję o rozbiórce tego traktora. Powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie. Także przepraszam, że taki filmik wyszedł, no ale musiałem po prostu z wami porozmawiać, żeby znowu nie było, że oszust, sroszust i tak dalej, i tak dalej. Wyraźcie swoją opinię, moi drodzy widzowie, co wy byście zrobili na moim miejscu. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.